Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pikachu.
Blokowanie dróg, niezależnie od politycznych intencji, stwarza zagrożenie dla państwa i wszystkich użytkowników dróg. Wezwałem dziś odpowiednie służby do zdecydowanego reagowania i przeciwdziałania takim akcjom. Kiedy mignął mi ten tweet Donalda Tuska, mój mózg zanotował tylko blokowanie dróg i reagowanie. I przysięgam, byłam pewna, że chodzi o patoparkowanie. No ale niestety nie. Jak już pewnie wiecie, premier zareagował w ten sposób na jedną z ostatnich akcji ostatniego pokolenia. Przypomnijmy, że aktywiści klimatyczni przeprowadzają akcję krótkotrwałych blokad Wisłostrady. Po co? Ich postulaty są bardzo proste i znowu bardzo europejskie. Domagają się bowiem przekazania wszystkich środków z budowy dróg ekspresowych i autostrad na transport publiczny oraz wprowadzenia biletu za pięćdziesiąt złotych miesięcznie na transport regionalny w całym kraju. Jakby poważnie. Podejrzewam, że nie muszę kolejny raz przytaczać historii niszczenia połączeń publicznych i przypominać, że blisko piętnaście milionów Polek i Polaków jest wykluczonych transportowo. Można więc powiedzieć, że pomijając cały kluczowy w świetle protestów aspekt ekologiczny, postulaty ostatniego pokolenia mogłyby uratować Tuskowi dupę, bo elektorat stojący na Wisłostradzie może nie wystarczyć. A tak to już wybieram elegancki strój na powrót PiSu do władzy. Postawa Tuska jest głupia, ale obnaża też jego tchórzliwość. Nie odnosi się zupełnie do esencji problemu, do postulatów, ignoruje je. Jakby zupełnie nie widział ludzi, o których mowa. I znowu, niczym w Republice Cebulowej, premier zarządza państwem jak w grze, albo zachowuje się jak najgorszy typ prezesa średniej firmy. Steruje sobie służbami, podejmuje losowe, bezpieczne działanie, mające na celu przede wszystkim przypomnienie, że jest, że patrzy i że karze. Ta postawa jest tchórzliwa, bo Tusk nie napisałby tego o protestujących rolnikach. W rolników się nie uderza, bo oddają. Działania ostatniego pokolenia organizacji nazywanej przez niektórych K E K terrorystyczną są założenie zupełnie inne, bezprzemocowe. Dlatego łatwiej się na nich denerwować, łatwiej ich obrażać, łatwiej im grozić. Naprawdę chciałabym każdego tego odważnego kierowcę szarpiącego tymi dzieciakami zobaczyć w konfrontacji z rolnikami. Działania ostatniego pokolenia mają też właśnie taką wartość. Obnażają najgorsze ludzkie odruchy, najgorsze cechy. I jeżeli jesteście spoza mojej stałej grupy widzów, aktywiści przepuszczają potrzebujące osoby, przepuszczają karetki. Wiecie, ja mam bardzo duży problem ze zmianą planów, to znaczy planuję sobie dni co do minuty i kiedy jeden element się wysypie, potrafię wpaść w mentalną otchłań.
Ale jednocześnie kontroluję swoje odruchy. Mam zamontowane różne, normalne dla dorosłej osoby mechanizmy samoregulacji i potrafię je włączyć. Jeżeli się gdzieś spóźnię, bo w drodze do tego miejsca napotkała mnie sytuacja, na którą musiałam jakoś zareagować, to w mojej głowie się włącza tryb cierpliwości, no. Czy jakiś tryb awaryjny. I naprawdę nie wyobrażam sobie wyjść z samochodu i nawyzywać, czy rzucić się z rękami na ludzi, bo spóźniam się piętnaście minut do pracy, bo moje dziecko spóźnia się piętnaście minut do szkoły. Wśród reakcji, mówiąc skrótowo, obozu rządzącego znalazła się jednak e, jedna bardziej absurdalna od wpisu Tuska. Ta szefa T V P trzy Warszawa Jakuba Sito postanowił bowiem, że telewizja nie będzie, cytat, promowała ostatniego pokolenia. Będziemy mówić o aktywistach, którzy nielegalnie paraliżują miasto, blokują ruch, uprzykrzają życie mieszkańców Warszawy. Nie będziemy pokazywać w naszych materiałach filmowych ujęć protestujących. Skupimy się natomiast na skutkach ich działań. Na tym, że przez kolejny nielegalny protest warszawianki i warszawiacy nie dojechali na czas do lekarza, do szkoły, do pracy. Czytam w jego oświadczeniu. Dalej pojawia się w nim coś niezwykle symptomatycznego. Apeluję również do przedstawicieli ostatniego pokolenia o zaprzestanie tej formy protestów. Porozmawiajmy konstruktywnie. Zamiast protestów zapraszam do merytorycznej debaty telewizyjnej o polityce klimatycznej z udziałem ekspertów i decydentów. Na takie dyskusje jest w mediach publicznych miejsce. Zaczynam zupełnie szczerze mieć alergię na słowa dyskusja, debata, merytoryka. Kiedy ktoś wchodzi w te wygodne buty klauna i choćby świat płonął, to zupełnie zignoruje okoliczności i będzie spokojnym tonem na, nawet nie żartuję, LinkedInie zachęcał do spokojnej dyskusji. Decyzja dyrektora T V P trzy Warszawa jest wbrew wszelkim pozorom na rękę ostatniemu pokoleniu i zgodna z jego strategią. Ostatnie pokolenie jest, czego może być nie widać z perspektywy osoby niezainteresowanej, doskonale zorganizowane. Widać, że aktywiści czerpią z doświadczeń sobie podobnych z całego świata. Ostatnie pokolenie nie ma jednej twarzy lub po prostu ma ich wiele. Brakuje tam lidera. W ruchu nie chodzi o promocję pojedynczych osób, czy nawet samej organizacji, a nagłaśnianie problemu. Jeżeli słowa ostatnie pokolenie zastąpią aktywiści klimatyczni, doskonale. Najważniejsze dla mnie w dyskusji o ostatnim pokoleniu, a nie, a, ale nie tylko, właściwie takim moim barometrem światopoglądowym jest przewidywanie tego, jak dane zjawisko, wydarzenie, osoba będzie oceniana w przyszłości. Tak się składa, że prawie każda ikona walki o prawa człowieka, laureatka pokojowej Nagrody Nobla, była uważana za terrorystkę, a jej działania były często nielegalne. A tak w ogóle to przypominam, że mówimy do kurwy nędzy, o grupie w dużej mierze młodych osób siadających i przyklejających się do jezdni. Tę historyczną czy przyszłościową zależność zauważył sąd, który w przypadku blokowania przez aktywistów trasy, którą Taylor Swift miała wjechać na Stadion Narodowy, wymierzył im najniższą możliwą karę, czyli naganę. Ale najważniejsze jest to, co znalazło się w uzasadnieniu.
Osoby obwinione w niniejszej sprawie są członkami organizacji społecznej mającej na celu zwrócenie uwagi na problem kryzysu klimatycznego oraz dbanie o środowisko naturalne. Powyższe zarzucone im czyny sąd uznał za formę nieposłuszeństwa obywatelskiego, które służyło pokazaniu społeczeństwu wartości bliskich osobom obwinionym. W niniejszej sprawie było to oburzenie nadużywaniem transportu lotniczego, prywatnych samolotów generujących bardzo wysoką emisję C O dwa w stosunku do liczby osób nimi podróżujących, w tym gwiazd muzyki. Co przekłada się na niższą szkodliwość społeczną czynu niż w przypadku tamowania ruchu poprzez na przykład nieprawidłowe parkowanie. O tym, iż problem sygnalizowany przez osoby obwinione ma realny wpływ na życie obywateli, może świadczyć choćby ostatnia powódź na południu Polski, której skutki na dzień wydania niniejszego wyroku wciąż dotykają tysiące osób, a w skali świata miliony. Za znamienne i symboliczne należy przy tym uznać miejsce popełnienia przedmiotowego wykroczenia. Ulica Siwca, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku inny polski obywatel Ryszard Siwiec chciał dotrzeć poprzez dokonanie samospalenia do zbiorowości społecznej, by dokonać jej przebudzenia. Tyle, że w innej aniżeli ochrona środowiska sferze naszego życia. Obecnie osoba ta dla wielu jest bohaterem i być może w przyszłości okaże się, że takimi bohaterami zostaną obecni obwinieni. Wyrok utracił co prawda moc w chwili, kiedy wniesiono wobec niego sprzeciw, jednak samo uzasadnienie zdecydowanie można uznać za przełomowe. Idziemy dalej. W niedzielę w Warszawie, jak już akurat nagrałam ostatni odcinek, przytuptał protest przeciwko obowiązkowej edukacji zdrowotnej, która ma zastąpić W D Ż i, jak już powiedziałam, być obowiązkowa. Ta obowiązkowość budzi emocje. Na transparentach pojawiło się wiele wspaniałych haseł, jak miłość równa się mama i tata i postaci takie jak Jezus Chrystus. Wiecie, kocham to, że jakby tak człowiek wziął sobie Biblię, przeczytał z komentarzem i interpretacją i nie znając historii Kościoła w Polsce miał ulokować go w danym miejscu spektrum politycznego, to w życiu by nie odgadł, gdzie on koniec końców trafił. I ja się nie wygłupiam. Pod petycją sprzeciwiającą się sprzeciwowi, czyli minus plus minus daje plus, czyli pod petycją popierającą edukację zdrowotną podpisali się Terlikowscy, czy Zbigniew Nosowski, redaktor naczelny katolickiego kwartalnika Więź. Niezwykłe jest to, kto bierze sobie Jezusa na protest i w tym przypadku, w tym przypadku to jest jeszcze małe piwo. Pomyślcie o takich konfiarzach. Choć w sumie nie doszłam jeszcze do momentu w Biblii, jak Jezus otworzył swój maleńki warsztat, a za zarobione pieniądze otworzył większy, aż w końcu powstało wielkie imperium i zatrudniał tysiące cieśli, a potem go ukrzyżowali za przedsiębiorczość. Wracając do tematu, w proteście, na którym poza Jezusem Chrystusem były też takie znane postaci jak Przemysław Czarnek czy Antoni Królikowski, gwiazdor, którego relacje <laughs> rodzinne budzą różne kontrowersje, ale ja nie chcę pozwu. No i słuchajcie, według Pudelka Królikowski wszedł w taką fajną dyskusję, która miała mi posłużyć za pretekst do dalszego rozpakowywania tematu. Ale przekopałam jego Instagrama i tej dyskusji nie mogę znaleźć.
Więc opcje są dwie. Jestem debilem, znaczy to nie jest opcja, tylko fakt, ale opcjonalne jest to, że na skutek bycia debilem nie mogę znaleźć tych komentarzy, albo te komentarze zostały usunięte. Były to komentarze, w których Królikowski zachęcał do przeczytania, co program przewiduje dla dziewięcioletnich dzieci. Oraz padła sugestia, że jest tam coś o masturbacji i zakładaniu prezerwatyw. No i możliwe, że ktoś mu to przeczytał i dlatego teraz nie widzę tych komentarzy. No nie wiem, nie wiem jakie są fakty. Wiem za to, co jest w tym projekcie dla klas cztery sześć. Nie będę czytała wszystkiego, bo ten podcast zajmie dwie godziny. Ale tak pobieżnie. Dział pierwszy. Wartości i postawy. Pytanie wiodące. Dlaczego zdrowie jest wartością oraz jak rozwijać odpowiedzialność za zdrowie własne i innych osób. Dział drugi. Zdrowie fizyczne. Pytanie wiodące. Jak kształtować postawy i umiejętności w zakresie dbania o zdrowie oraz systematycznego monitorowania zdrowia fizycznego i stosowania podstawowej profilaktyki zdrowotnej. Dział trzeci. Aktywność fizyczna. Pytanie wiodące. Jak systematycznie podejmować pozaszkolną aktywność fizyczną oraz świadomie ograniczać sedentarny styl życia, bezczynność ruchową w nawiasie. Nie wiedziałam, co znaczy to słowo. W kontekście dbałości o zdrowie ze szczególnym uwzględnieniem profilaktyki otyłości. Dział czwarty. Odżywianie. Pytanie wiodące, jak zdrowo się odżywiać, aby wspierać swój rozwój fizyczny ze szczególnym uwzględnieniem profilaktyki nieprawidłowej masy ciała. Dział piąty. Zdrowie psychiczne. Pytanie wiodące, jak dbać o dobrostan psychiczny i emocjonalny, w tym poczucie własnej wartości i skuteczności. Dział szósty. Zdrowie społeczne. Pytanie wiodące, jak budować relacje interpersonalne oparte na otwartości, zaufaniu i podmiotowości w środowisku rodzinnym, szkolnym, rówieśniczym i lokalnym. Dział siódmy. Dojrzewanie. Pytanie wiodące, jak akceptować przemianę okresu dojrzewania oraz radzić sobie z jego wyzwaniami i kształtować pozytywny obraz własnego ciała. Dział ósmy. Zdrowie seksualne. Pytanie wiodące, jak kształtować pozytywną postawę wobec seksualności człowieka wraz z respektowaniem autonomii cielesnej swojej i innych osób. Dział dziewiąty. Zdrowie środowiskowe. Pytanie wiodące, jak środowisko i jego zanieczyszczenia wpływają na zdrowie publiczne i indywidualne. Dział dziesiąty. Internet i profilaktyka uzależnień. Pytanie wiodące, co należy wiedzieć na temat bezpiecznego korzystania z internetu i zagrożeń związanych z zażywaniem substancji psychoaktywnych. No i teraz przyjrzyjmy się działom dojrzewanie i zdrowie seksualne, które no raczej nie będą dotyczyć dziewięciolatków, skoro są działem siódmym i ósmym, więc raczej pojawią się bliżej szóstej klasy. Szukamy masturbacji i prezerwatyw. W dojrzewaniu pojawia się coś takiego. Uczeń identyfikuje zmiany dotyczące dojrzewania należące do normy medycznej, na przykład różne tempo wzrostu, zmiana sylwetki, ginekomastia, nocne polucje, mutacja, wzmożone pocenie się, zmiana zapachu, mimowolne erekcje, owłosienie, wzrost piersi, pojawienie się miesiączki, trądzik, zachowania autoseksualne, a także odbiegające od normy medycznej, na przykład przedwczesne lub opóźnione dojrzewanie, stulejka, nieprawidłowa wydzielina z pochwy, nieprawidłowości związane z miesiączkowaniem.
No i co? Znaczy, żeby było jasne, ja schodzę teraz do poziomu perspektywy protestujących. Można, możemy przyjąć, że najlepsze jest udawanie, że masturbacja nie istnieje. Jest to niemądre, bo na przykład wczesna, intensywna masturbacja może być sygnałem, że dziecku stała się krzywda i warto o tym wiedzieć. Problem polega na tym, że w niektórych miejscach w Polsce, o czym alarmowały media, o masturbacji z dziećmi w ramach przygotowań do Komunii Świętej <laughs> rozmawiali katecheci. I to są przypadki patologiczne. Nie twierdzę, że reprezentatywne, ale jednak nikt z protestujących w Warszawie o nich nie wspomniał. O prezerwatywach natomiast nic nie ma. Nic o antykoncepcji, właściwie to ten fragment dotyczący zdrowia seksualnego dla klas cztery sześć, podkreślmy cztery sześć, nie różni się szczególnie od tego, co pamiętam z podstawówki. Poza pewnym ekstremalnie kluczowym aspektem. Czytam. Uczeń omawia zagadnienie autonomii cielesnej oraz w jaki sposób asertywnie o nią dbać. Wymienia rodzaje zachowań dorosłego lub rówieśnika, które są przekroczeniem granic intymnych. Wyszukuje przepisy prawne dotyczące ochrony seksualności osób poniżej piętnastego roku życia, w tym wymienione artykuły. Omawia możliwości uzyskania pomocy w sytuacji zagrożenia. Żeby przyjrzeć się mniej histerycznym argumentom przeciwników, obejrzałam fatalny materiał Klubu Jagiellońskiego, w którym zwrócono uwagę na kwestię wartości. I komentujący sprawę Piotr Trudnowski zaproponował kompromis polegający na tym, aby ta podstawa programowa sprawiała, że uczeń wróci do domu z wiedzą, że geje są, ale żeby to rodzice w domu mogli mu powiedzieć, czy dla nich geje są ok. Czytam tak dokładnie, że geje są ok, ale nie jak gejują. Czy żeby wiedział, że seks pozamałżeński istnieje, ale bez wartościowania i żeby rodzice mu mogli powiedzieć, że jest głupi. Bo w Konstytucji jest napisane w artykule czterdziestym ósmym, że rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania. Po pierwsze, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania. Po drugie, w Konstytucji jest napisane, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli, a także jest demokratycznym państwem prawnym, urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej, hehe. A po trzecie w końcu, rodzice nie mają prawa do wychowania dzieci zgodnie z przekonaniem, że wobec dziecka należy stosować przemoc lub je zaniedbywać. Jeżeli kiedykolwiek usłyszeliście hasła takie jak różnice, blokady czy szoki kulturowe w odniesieniu do imigrantów przybywających do Polski, zwłaszcza z Bliskiego Wschodu, to wiedzcie, że bez wątpienia te określenia sprawdzą się w innym kontekście, a mianowicie w kontekście polskich rodziców wychowujących dzieci w państwach skandynawskich. A przynajmniej w Norwegii, bo o historii Barnevernet wiem najwięcej. Będę w nieskończoność przypominać, że ponad połowa Polek i Polaków akceptuje bicie dzieci po intymnej części ciała, czyli tak zwane klapsy.
I tak jak już kiedyś gdzieś mówiłam, spokojnie, nie uważam cię za złego rodzica, jeżeli to zrobiłeś, ani twoich rodziców za złych rodziców, bo to jest nawyk kulturowo-pokoleniowy. Po prostu warto jest zrozumieć szkodliwość tego czynu i więcej się go nie dopuszczać. Niemniej jednak ta statystyka jest emanacją pewnego problemu, a mianowicie traktowania dzieci jak własności rodziców. I to nie jest teza stawiana wyłącznie przez konfederatów. W dwa tysiące siedemnastym roku takie słowa wyszły z ust Patryka Jakiego i raz na jakiś czas pojawiają się w debacie. Tymczasem dzieci nie są własnością rodziców. I żenują mnie próby świętoszkowatego łagodzenia tego sporu. Mam na myśli ten spór o edukację zdrowotną. Nie, jak już wiecie, wbrew temu, co powtarza dokładnie każdy, udając przy tym, że wychodzi z zupełnie nowym, nieznanym nurtem filozoficznym, nie zawsze warto rozmawiać. Nie trzeba szukać złotego środka, nie trzeba chodzić na kompromisy. Prawda nie leży po środku, prawda leży tam, gdzie leżą prawa i dobro dziecka. Jedną z funkcji, którą powinna pełnić szkoła, jest wyrównywanie szans i ratowanie przed złą sytuacją w rodzinie. Jeżeli taka sytuacja oczywiście występuje. Szkoła ma być taką trochę instytucją sprawdzającą, korygującą, wyrównującą, wyciągającą ze złych miejsc. Dlatego na przykład, nie wiem czy pamiętacie inbę o sześciolatki w szkołach, wcześniejsze pójście do szkoły zwiększa szanse rozwojowe dziecka. I bardzo, bardzo dobrze, że każde dziecko dowie się, czym jest przemoc i jakie ma prawa. W ogóle to, co mnie mocno irytuje, kiedy mówimy o jakichś konkretnych problemach dzieci, to to, że uczestnicy dyskusji zachowują się, jakby przyszli na świat wczoraj. Tak bywa, na przykład kiedy mówię o swoim uzależnieniu od alkoholu, słyszę pytania, jak to możliwe, że nikt nie zauważył, że piłam jako nastolatka? Bro, opcje są dwie. Mniej prawdopodobna jest taka, że byłeś super uprzywilejowanym lub super wyizolowanym dzieckiem, a druga, bardziej prawdopodobna, że udajesz, że nie pamiętasz, jak miałeś szesnaście lat. Jeszcze bardziej obłudne są rozmowy o edukacji seksualnej. Średni wiek zetknięcia się z pornografią to jedenaście lat, tak mówi raport NASK-u, ale podobne wyniki pokazywały już dużo, dużo wcześniejsze badania. I nagle okazuje się, że dane są jakie są, że ogromna ilość dzieci i nastolatków ma kontakt z pornografią, ale to akurat nigdy nie są osoby biorące udział w debacie. W rezultacie nikt nie powie, tak, to było dla mnie traumatyzujące doświadczenie, klikałem dalej, bo byłem ciekawy, ale nie mogłem potem spać w nocy, wolałbym zostać na to przygotowany, wiedzieć, jak sobie z tym poradzić, znać zagrożenia, rozumieć, że seks w pornografii jest tak prawdziwy jak prawa fizyki w kreskówkach Looney Tunes. Ale nikt tak nie powie, bo akurat nikt nigdy nie widział. Słyszał tylko, że, że, że jest coś takiego.
Oczywiście edukacja zdrowotna to nie są same krówki i ciągutki, ale i nieco żelków anyżowych, bo pytanie brzmi, czy w szkołach w ogóle są kadry z odpowiednimi kompetencjami do nauczania tego przedmiotu? Niektóre rzeczy w podstawie programowej nakładają się też z tym, co powinno się znaleźć i znajdowało się, jak tak sięgam pamięcią, chociażby na biologii. Program jednak naprawdę mi się podoba i to niekiedy w niepozornych punktach. W programie dla klas cztery sześć na jednych z pierwszych zajęć omawiane są podstawy higieny. Zmienianie bielizny, mycie zębów, ciała. To jest naprawdę, wbrew wszelkim pozorom, jeden z przykładów wyrównywania szans i uczenia kompetencji społecznych. Są dzieci, które wychodzą z domu bez takiej wiedzy. Podobnie, uczeń wymienia objawy, które mogą świadczyć o chorobie, w tym zmiany skórne, bóle brzucha, klatki piersiowej, głowy, wymioty, krew w stolcu. Cały dział o zdrowiu psychicznym jest fantastyczny i zawiera punkty, których omówienie z kimś dorosłym mogłoby odmienić moje życie. Chociażby uczeń omawia pojęcie przemocy, wymienia przykłady zachowań przemocowych, w tym przemoc fizyczna, psychiczna, rówieśnicza, cyberprzemoc, omawia sposoby reagowania na przemoc. Wskazuje miejsca, w których można szukać pomocy, będąc osobą doświadczającą przemocy lub jej świadkiem. Omawia pojęcie zachowań autoagresywnych, wymienia konsekwencje zdrowotne związane z zachowaniami autoagresywnymi. Wskazuje miejsca, w których można szukać pomocy. Wskazuje miejsca uzyskania pomocy psychologicznej, psychoterapeutycznej i psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży, w tym telefony zaufania. Omawia sytuacje wymagające reakcji osób dorosłych. Jest też dział o osobach neuroróżnorodnych oraz z niepełnosprawnościami. No a to wszystko dotyczy klas cztery sześć. Jeśli macie chęć zobaczyć, co przygotowano dla starszych klas, to oczywiście link pod filmem. Pomyślałam, że zanim przejdziemy do pogaduszek, to jeszcze przez chwilę się rozprężymy. Nadeszła wiekopomna chwila. Konto na Twitterze założył Jarosław Kaczyński. Znaczy, wiadomo, że ktoś mu tam pewnie pisze te tweety, a szkoda, bo kocham autentyczność w mediach społecznościowych. Kochałam patrzeć, zanim mnie zablokowała, jak Pawłowicz pisała hieroglifami i pytała Micka Jaggera, czy wierzy w Christmas. To, że ktoś prowadzi Jarkowi konto, bynajmniej nie jest oczywiste z uwagi na jego wiek, a własną decyzję o nienabywaniu kompetencji cyfrowych. Chcąc upewnić się w tej tezie, sprawdzając chociażby, czy dobrze pamiętam i Kaczyński przyznawał, że nie ma nawet karty płatniczej, trafiłam na pewną perełkę. Zanim o niej powiem, nie mam pewności, co z tym Kaczorem i bankiem, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w kontekście pomysłu wycofania z obrotu gotówki określił siebie jako osobę wykluczoną z systemu bankowego. Ale z drugiej strony widzę na stronie T V N dwadzieścia cztery tekst z dwa tysiące dziewiątego roku, króciutki, napisany na bazie doniesień Super Expressu, z którego wynika, że Jarosław założył sobie konto w banku i nawet kupił sobie przez internet biografię Baracka Obamy i płytę zespołu Raz, dwa, trzy. A teraz perełka. Otóż rok przed e, przytoczonymi przed chwilą rewelacjami Kaczyński udzielił wywiadu dla serwisu pis kropka org kropka p l, w którym postanowił obrazić polskich internautów. W wywiadzie dla <laughs> Podkreślmy, serwisu internetowego. Nie jestem entuzjastą tego, żeby młody człowiek siedział przed komputerem, oglądał filmiki, pornografię, pociągał z butelki z piwem i zagłosował, gdy mu przyjdzie na to ochota. Zwolennicy głosowania przez internet chcą tę powagę odebrać. Dlaczego? Wiadomo, kto ma przewagę w internecie i kto się nim posługuje. Tą grupą najłatwiej manipulować, sugerować, na kogo ma głosować. Powiedział. I słuchajcie, to była y, poważniejsza sprawa niż nam się wydaje. Przeczytam za W P. Informacje podchwyciły serwisy zagraniczne, w tym Reuters i Yahoo. Ten drugi umieścił nawet notkę na ten temat w dziale dziwnych informacji Odd News. Były polski premier znów stał się mimowolnym bohaterem zagranicznych mediów. Swego czasu dziennikarki telewizji Fox w dość swobodnym i żartobliwym tonie komentowały fakt nieposiadania przez niego konta w banku. Swoją drogą to jest bardzo dziwne doświadczenie czytać tak stare teksty w internecie. Są potwornie chaotyczne. Wywiadu na stronie pis kropka org kropka p l oczywiście już nie ma. Swoją drogą to musi być fantastyczne doświadczenie dziennikarskie robić wywiad ze swoim szefem. Bardzo dziwne jest też to, że Lech Kaczyński z kolei nie wydawał się być technofobem. Wspomnieć wystarczy, że w dwa tysiące drugim roku wygrał zawody dla kandydatów na prezydenta Warszawy, uzyskując najwyższą populację mieszkańców w swoim mieście w SimCity. Słabsi od niego okazali się Marek Balicki, Zbigniew Bujak, Andrzej Olechowski, Janusz Piechociński oraz Julia Pitera. Dla uporządkowania powiem, że zawody organizowały lokalne dodatki Gazety Wyborczej, T V N i Cenega Poland w kilku miastach, no ale nas najbardziej interesuje tutaj case stolicy. Zacytuję fantastyczny tekst z Komputer Świat, choć wiem, że o zawodach była mowa też w Podcasteksie. Niemal wszyscy zaczynali od poprawy kiepskiej infrastruktury, z wyjątkiem kandydata P S L Janusza Piechocińskiego, który najpierw zbudował zoo. Kandydaci zbudowali kilka linii metra, elektrownie atomowe, obwodnice i kilkakrotnie powiększyli swoje miasta. Zbigniew Bujak i Andrzej Olechowski próbowali realizować swe programy dla prawdziwej Warszawy. Pierwszy w ogóle nie rozwijał metra, z powodzeniem koncentrując się na komunikacji naziemnej. Drugi utrzymywał niskie podatki, co mściło się niedoborem pieniędzy. W połowie zabawy organizatorzy sprowadzili na miasta klęski. Z pierwszą ich falą kandydaci dali sobie radę błyskawicznie. W skład kolejnej fali kataklizmów weszły zamieszki w czterech punktach miasta, cztery pożary, nalot U F O i trzęsienie ziemi lub tajfun. Największe szkody poniósł Janusz Piechociński, spadając z drugiego miejsca na półmetku zabawy na czwarte w końcowej klasyfikacji. Kluczową rolę w zawodach warszawskich, ale i krakowskich odegrali doradcy. Sami kandydaci mieli małe pojęcie o grze. Julia Pitera i Lech Kaczyński przyznali, że czytali instrukcję obsługi. Marek Balicki i Zbigniew Bujak wcześniej zagrali, ale też polegali na doradcach. W Katowicach i Olsztynie było najtrudniej, kandydaci nie korzystali z pomocy.
Tak, oczywiście, że zawodnicy mieli swoich doradców, ale Kaczyński zdawał się naprawdę zrozumieć, o co chodzi w grze, bo po wygranej w wywiadzie mówił tak. Najłatwiejsze są w takich grach początki. Jest pewna suma pieniędzy i wiadomo, że należy zacząć od mediów, od wody. Później gra znów robi się łatwa z chwilą, gdy się zgromadzi znaczne pieniądze. Można nimi szastać i osiągać cele, jakie się chce. Oczywiście jeśli pojawia się zakłócenie w postaci katastrofy i wysiada elektrownia, nawet najlepszym graczom na chwilę kończy się koncept. No i to brzmi jak słowa osoby, która naprawdę zrozumiała mechanikę symulatora ekonomicznego. No ale wracając do konta na Twitterze Jarka, został bardzo ciepło przyjęty. Te jego tweety, choć pewnie są pisane przez kogoś innego, mają w sobie jednak pewną nutkę nieporządku. Jakbym miała zgadywać, to ten proces pisania tych tweetów wygląda tak, że Jarek mówi jakąś złotą myśl, a ktoś foglowaty mówi, a może tutaj dodamy to słówko. O, może być? Może być. I leci. No i już się pokłócił z Tuskiem. O, oczywiście aktualny premier mu doradził, żeby lepiej dziennie zamieszczał jeden wpis z sensem niż kilkanaście bez sensu. Przechodzimy do kącika kulturalno-kulinarnego. A w nim puchy, bo gram sobie dalej w cyberpunka i podoba się on dla mnie. Jeśli chodzi o kulinaria, to trochę się bałam, że nie będę miała czym się z wami podzielić, ale w ostatni weekend zrobiłam tikka masala i to była wyjątkowa decyzja z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, bo mam swój stały przepis na pseudoindyjskie danie. Pseudo, no bo wiadomo, że to, to, to tylko inspiracja i że to, co jemy w restauracjach, często nie ma wiele wspólnego <laughs> z tym, co się je w danym miejscu na świecie. A po drugie dlatego, bo postanowiłam sama zrobić ser panir i chlebki. Nie wyszło idealnie, ale myślą, którą chciałam wam przekazać, jest to, że robienie w domu chleba jest super. I mam tu na myśli zarówno i wszelkiej e, maści lawasze, roti, ciapati, placki, pity, które lubię dużo bardziej niż taki chleb z piekarni. Z serem jest trochę trudniej i też nie każdy je ser. A mój przepis na curry jest prosty jak C I T w Polsce. Smażysz posiekany imbir i czosnek oraz dowolną wkładkę, czyli warzywa tofu albo warzywa i tofu na dowolnym oleju. Zalewasz mlekiem kokosowym z puszki, zostawiasz na patelnię trochę, żeby popyrkało, dolewasz soku z cytryny, przyprawiasz jak lubisz. Najlepiej przyprawą curry, ale ja dodatkowo lubię dorzucić kumin. Możesz też dorzucić trochę innego zabielacza jak śmietana i gotowe. I jesz to z ryżem albo z czym tam chcesz. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, całuję w samo serce i do usłyszenia.
ピカピカチュウ、ピピカピカチュウ、ピピカピカチュウ、ピピカチュウ。